When the mama sang us to sleep, but now we're just
Cześć, witajcie, z tej strony Oxses T V, a dzisiaj zaprezentuję wam trzech piłkarzy, którzy mieli najlepszy sezon w życiu. No, można tak powiedzieć. Więc zapraszam do oglądania. Pierwszym z nich jest Dani Alves, który ten sezon zakończył bardzo... Nie, no, jeszcze nie zakończył, chyba nie zakończył, nie wiem. Bardzo dobrze gra w tym sezonie, powiem wam tylko tyle. Daję mu osiemdziesiąt osiem overalla. Gra w Juventusie tak jak grał. No, to są przewidywane oceny jakby co do FIFA osiemnaście. Tak. I dziewięćdziesiąt tempa mu dałem, ale to trochę przesadziłem tak minimalnie. Dałem mu siedemdziesiąt osiem strzałów, osiemdziesiąt sześć podań, osiemdziesiąt pięć dryblingu, osiemdziesiąt cztery obrony, osiemdziesiąt jeden fizyczności. No powiem wam tylko tyle. Ten piłkarz mnie zadziwia. Serio. Dużo gram w piłkę, ale ten piłkarz, jak ja go widzę, jak on gra, mnie zadziwia. Tyle goli strzelać na prawej obronie. Dobra, przechodzimy do następnego piłkarza. A jest nim oto i ten pan, którego cały świat zna, czyli Ronaldo, Cristiano Ronaldo, inaczej Kryśka, który miał w, w tym sezonie strzelił czterdzieści bramek w La Liga Santander. To jest po prostu boom, masakra. Ale nie, nie dałem mu dziewięćdziesiąt pięć overalla, bo to by było takie niemożliwe, wiecie. Dałem mu dziewięćdziesiąt cztery overalla, zostawiłem przy tym, co jest. dziewięćdziesiąt, praktycznie nic nie zmieniałem. dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt strzałów, siedemdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt dryblingu, trzydzieści dziewięć obrony, siedemdziesiąt osiem fizyczności. Tak jest. No, Ronaldo, wiecie, się starzeje i dlatego ma dziewięćdziesiąt dwa tempa. No tak, przechodzimy do wisienki na torcie. A oto i ta wisienka, czyli Paulo Dybala, który w tym sezonie, ten sezon ogólnie zakończył bardzo ładnie. Nie pamiętam ile, nie, nie widziałem ile miał bramek. Nie wiem ile miał bramek, ale się dowiem, bo to mój ulubiony teraz piłkarz, bo jeszcze Neymar jest fajny, ale go tutaj nie wsadziłem, bo nie miał dobrego sezonu. No i po prostu boom! Dałem mu dziewięćdziesiąt overalla. To będzie bestia w następnej FIFA, tak mi się wydaje. Dałem mu dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt siedem strzałów, yy, siedemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt sześć dryblingu, trzydzieści dwa, yy, trzydzieści dwa obrony i siedemdziesiąt dziewięć fizyczności. Tak jest. To jest po prostu bestia w tym momencie. Zrobiłem z niego bestię. Dobra. Dobra, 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 dobra. Zaczekajcie chwilę. Zaraz się widzimy. Okej, okej, jestem. No i tak to było. Więc dlatego dzięki mordo, że oglądałeś ten film. Nie zapomnij zostawić subskrybera i zostawić łapki w górę. I po prostu tyle. I wbijajcie na kanał Kupujcie Oficjal, który nagrywa tą samą praktycznie serię, tylko że ja od niego odgapiłem, ale nie, wiecie, nie, nie, nie hejtujcie, bo ja po prostu robię co innego, wiecie, każdy ma inne pomysły. Więc tak, elo mordo, do usłyszenia, może jeszcze dzisiaj nowy film będzie.